Siemanko, witam w moim przyszłym kanale. No i sytuacja na dzień dzisiejszy wygląda tak. Wylana jest płyta, już ładnie wyschła, <laughs> że tak powiem, kilka dni temu. Dzisiaj mamy wtorek, czyli wylałem w piątek. Tak na dwa razy sobie zrobiłem w czwartek. Wylałem taką ławę jakby tutaj po zewnętrznej, a w piątek resztę uzupełniłem. I powiem Wam, że po pierwsze, że szybko mi to poszło, o wiele szybciej niż myślałem. Nie była to ciężka robota. Zajęło mi to w sumie może z 6 godzin, czyli w czwartek około 2-3 godzin. No i w piątek też tak 2-3 godziny. Już z myciem tych narzędzi, więcej tego mycia chyba było niż całej tej roboty. No i co dzisiaj musiałem wybrać tutaj glinę jeszcze, bo przez weekend u nas padało dosyć mocno, także tutaj stała normalnie woda jak w basenie. Tutaj się zrobiła plastelina. Wybrałem tą glinę, wyrzuciłem na zewnątrz. No i nie wiem właśnie, co teraz zrobić, czy zasypać to piaskiem, czy poczekać trochę, aż przeschnie. Nie wiem, myślę, że chyba poczekam, bo na razie z tego, co widziałem, pogoda się zapowiada w miarę dobra. Ma nie padać, także może lepiej, żeby sobie trochę to przeschło. A później jak będzie murowane, no to sobie to planuję właśnie. Mam dosyć dużo piasku, zamówiłem wywrotkę piasku, bo się przyda jeszcze tutaj na różne rzeczy. Także myślę, że jak będę murował, to sukcesywnie będę sobie tutaj obsypywał na zewnątrz, taką zrobię podsypkę cementowo-piaskową, coś takiego. Taki można powiedzieć suchy beton, ale wiadomo, taki słabiutki, no nie? No i co, zamówiłem wczoraj jeszcze bloczki, czyli obliczyłem sobie tak mniej więcej, że wyjdzie około 190 sztuk. Co prawda plan był początkowo inny. Myślałem, żeby pierwszą warstwę bloczka położyć na płask, czyli tak jak się normalnie fundament muruje, i od drugiej warstwy stawiać na sztorc. No ale ze względu na to, że źle koparkowemu pokazałem trochę, więc źle było wykopane, za mało w sensie z tej strony, z tej lewej. No i jak teraz bym położył go na płask, można by położyć go na płasko, ale wtedy wyszłoby mi chyba niecałe 90 cm, no około 90 cm szerokości kanału, ale bardziej mi zależy na tym, żeby on się zaczynał jak najbliżej tej lewej ściany tutaj.
Chciałem, żeby wyszedł około 80 cm od ściany. No i co jeszcze? Jutro kolega ma do mnie przyjechać i będziemy ten podciąg szalować, bo na razie jest tylko tak podparty, żeby to nie spadło. No i tak jak mówię, jutro jest plan taki, żeby zaszalować cały ten podciąg nad bramą. No i może w przyszłym tygodniu by się udało zalać ten wieniec, ale to zależy od pogody, bo powiem wam, że u mnie no, glina jest straszna i jak będzie padać, no to nie ma szans, żeby tutaj wjechała gruszka z betonem. Tak jak przez ostatnie dni było, przeszło tydzień takiej fajnej pogody, ciepło, no to fajnie, udało, ładnie wszystko wyschło i wywrotka z piaskiem wjechała bez problemu. Ale jak będzie padać, no to będzie kiepsko. A jak nie wjedzie, no to nastawiłem się już właściwie wcześniej na to, że będziemy zalewać to ręcznie, albo z betoniarki, normalnym takim betonem, albo suchego też myślałem, żeby zamówić i przemieszać w betoniarce, chociaż no podobno, rozmawiałem z kierownikiem i na takie coś nie wyraził zgody, także raczej będę chciał zrobić tak, że poczekam, po prostu wstrzymam się z tym zalewaniem aż do momentu, aż będzie taka super pogoda przez co najmniej tydzień, że wyschnie mi tutaj na podwórku wszystko, że będzie mogła sobie gruszka z betonem wjechać i pompogruszka i nam fajnie poda na górę i raz, że będzie super beton, na pewno lepszy niż samemu by się umieszało. No a dwa, że o wiele mniej pracy fizycznej, o wiele lżej. No dobra, to tyle. Także na razie skupiam się, mówię, na tym podciągu jutro, to jest najważniejsze. No i zobaczymy, jak to z tym murowaniem będzie. Dobra, trzymajcie się, na razie.